Cześć, witajcie na kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie druga część z pokazania naszej maszyn i mojej opinii oczywiście. Jeśli nie widzieliście pierwszej części, to zapraszam na nasz profil, tam możecie sobie obejrzeć. Dzisiaj idzie na pierwszy strzał, jak mogę powiedzieć, opryskiwacz firmy Biardzki. Został wzięty na modernizację. Pompę mamy wykręconą sobie na zimę, schowaliśmy do piwnicy. Bardzo fajny opryskiwacz, szczerze mówiąc, bałem się, bo czytałem różne opinie rolników, ale co rolnik to inna opinia. Niektórzy byli zadowoleni, niektórzy właśnie na odwrót, ale to mi się wydaje, że to jest tak jak ze wszystkim. Kupimy ciągnik na przykład tej samej marki, a jeden będzie dobry, dobrze chodzi, a drugi jakąś wadę będzie miał. Jest to opryskiwacz hydraulicznie rozkładany oczywiście. Wcześniej mieliśmy Moskita, gdzie tam był ręcznie rozkładany, już nigdy nie chcemy tego. Ma zbiornik 1600 litrów, więc 8 hektarów można sobie wypryskać po 200 litrów wody. Kolor niebieski pasujący do New Hollanda, ładnie to wygląda, komponuje się. Mamy tutaj rozwadniacz z boku, więc bardzo przydatna rzecz, sobie można rozłożyć, nie trzeba wchodzić do góry i rozpuszczać środka wlewając tam, tylko tutaj można sobie ładnie to zrobić. Tutaj mamy, żeby sobie ręce, kranik, można sobie wody wlać i ręce sobie umyć. Tutaj jeszcze mogę dodać, możecie zobaczyć na konstrukcję tej belki i jest konkretnie zrobiona, bardzo solidnie. Widać, że przyłożyli się do tego. Komputer ma też, opryskiwacz ma też komputer do tego, który jest sterowany z ciągnika. Była to dla nas nowość, bo mówię, w tym Moskicie nie mieliśmy ani belki rozkładanej hydraulicznej, ani nie było komputera, a jak mamy to i to, to jest zupełnie dzień do nocy taka różnica pracy przyjemna, zwłaszcza w rzepaku, gdzie w tamtym opryskiwaczu jak pryskaliśmy rzepak, desykowaliśmy, albo jak był w fazie kwitnienia pryskany na grzyba, to był problem, żeby rozłożyć ten opryskiwacz w polu. Wiadomo, w tym rzepaku, w tym łanie trzeba było tam jakoś się przecisnąć, przejść przez ten łan i rozkładać. Jeszcze ta belka, ten opryskiwacz był tak nieszczęśliwie zrobiony, miał małe kółka, nie pamiętam już tam rozmiaru, i belkę miał tak ciężką, taką, no solidnie możemy powiedzieć zrobioną, ale to była belka zrobiona chyba na opryskiwacz hydraulicznie rozkładany, a był ręcznie rozkładany. Nie wiem, może znajdziemy gdzieś jakąś fotkę, to tam dodamy do filmika, ale nie wiem, czy uda się znaleźć.
Jeśli chodzi co do pryskania, sobie w tyle ile w komputer zrobię na przykład 250 litrów, czy tam 200, to tyle wypryska. Więc jeśli chodzi o normę w oprysku, no dawkę to fajnie to tam trzyma, więc opryskiwacz całkiem na plus, bardzo fajny, więc jesteśmy z niego zadowoleni. No tak jak powiedziałem, dzień do nocy, zwłaszcza te koła duże, duży prześwit między tym opryskiwaczem, nie ma tych strat na tym rzepaku, bo nie dość, że były straty w okresu kwitnienia i później jeszcze jak była desykacja, chociaż już 2 lata rzepaku nie desykowaliśmy. Tym opryskiwaczem chyba jeszcze w ogóle nawet nie desykowaliśmy, tylko tym starym, więc tam były bardzo duże straty, bo mówię, nisko było. Praktycznie te przejazdy były przywałowane, a już nie desykujemy tego rzepaku, więc nie ma strat, ale by nie było. Może przejdziemy do tyłu, zobaczyć jak jest od tyłu zrobiona ta. Tutaj możecie sobie zobaczyć tą belkę od tyłu. Widziałem różne opryskiwacze składane i niektóre miały właśnie bliżej tą całą <clears throat> belkę, nie wiem dlaczego, ale mi się wydaje, że to jest bardziej praktyczne, lepiej zrobione. Widzicie, mocne profile, wszystko konkret zrobione. Mam nadzieję, że posłuży nam na jeszcze dużo, dużo lat oczywiście. No i to, ale to już powiedziałem chyba, że wzięte na modernizację 60% zwrotu. Tam były jakieś dodatkowe punkty, bo na ochronę tam środowiska. Tutaj mamy żmijkę, też w tym roku kupioną, ale to już nie na modernizację. Potrzebna nam była do załadunku i rozładunku zbóż żniwa. Fajna ma ta żmijka nowa, bo tutaj jest taka winda, można podnosić, a w starej nie mieliśmy, trzeba było tam dźwigać, więc to jest z tego roku. Więc opryskiwacz na plus i polecam. Jednym minusem jest, tutaj nam się coś działo. Tutaj, tam jest taka uszczelka i normalnie ją wypchnęło kiedyś. Taka mała szpara i nie wiem, czy przez to teraz nie wiedzieć, że tutaj jest taka szpara, bo tutaj nie ma. I było ci, <clears throat> jak włączyliśmy pompę, zwłaszcza większe obroty, coś to normalnie wypchnęło tą uszczelkę i zaczęło lecieć. I to był ten minus, jedyny minus właśnie chyba w tym opryskiwaczu. A tak poza tym żadnego minusu. A jeszcze nie dodam, że nie wiem dlaczego tak się stało, ale nie wzięliśmy, nie ma stabilizacji ten opryskiwacz. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie miał tę stabilizację tej belki, że ten, ale nie ma tej stabilizacji i nie wiem jak to się stało, że tego nie wzięliśmy, nie domówiliśmy, czy jakoś to się pominęło. Nie wiem.
Może będzie można dokupić, już tam oglądałem gdzieś i dołożyć. Muszę zadzwonić do firmy i się zapytać, czy by była możliwość, bo to jest bardzo przydatna jak taka stabilizacja. Dobra, przejdziemy teraz do brony talerzowej, która też na modernizację wzięta była. Wziąłem 6 maszyn na modernizację. Te maszyny były przyprowadzone w zeszłym roku wiosną, więc drugi sezon już w sumie użytkujemy te maszyny. No i kolejną maszyną na modernizację wziętą to już jest piąta maszyna, jest to brona talerzowa firmy Euromasz. Stoi na dworze, przysypana śniegiem. W tym roku nawet nie zdążyłem zbytnio jej pomyć, bo kukurydzę późno zbieraliśmy, później talerzowałem. Nie było pogody dobrej, żeby po prostu umyć ją i przygotować na zimę zbytnio. Ma ona 3 metry szerokości. Zetor sobie z nią radzi, chociaż trochę brakuje tej mocy, bo ona waży tam tonę 200 chyba, albo 300. Więc trochę mu brakuje tej mocy, zwłaszcza jak pod górkę podjeżdżał. Talerze tu są 560, więc te większe. Wał strunowy, rurowy, jest rurowy. <clears throat> No i tyle. No widzicie, jak solidnie zrobiona, więc bardzo dobrze sprawuje się w polu. Możecie zobaczyć na vlogach innych. Dobrze robotę robi, miesza glebę, więc jestem pozytywnie zaskoczony, zadowolony, więc kupiłbym kolejny raz też. No i ostatnią maszyną, którą wziąłem na modernizację, jest to ta przyczepa Metalfachu. Nie ma co dużo opowiadać. Konstrukcja dobrze zrobiona. Liczę na to, że ta przyczepa będzie służyć mi przez minimum 30 lat, jak to te wszystkie przyczepy. Przyczepy jesteśmy już bardzo dobrze wyposażeni, mamy dwie przyczepy fajne do zboża. Jeszcze jedna taka brakuje, ale to chyba taką starą sobie przerobimy, żeby w razie czego, jak jaka zabraknie, to wtedy możemy na tamtą nasypać, ale mówię, to taka by była taka na wypadek jakiś. Przyczepa 10-tonowa Metalfach T711 łamane na 2. I co tu dużo mówić, stelaż z plandeką jest, to co brakuje przy tandemie. Przy tandemie brakuje tego. Wywrot na trzy strony. Koła też ma fajne, jak widzicie już wysokie, nie to co w tych starych przyczepach, te cienkie czy tam małe. Nie ma co za dużo opowiadać, nie? Przyczepa to przyczepa.
Drugą przyczepą jest przyczepa Ursus. Jest to stara Warfama, później to przyjechał Ursus. Tą przyczepę tata kupił w 2013 roku, więc już trochę lat ma, 8. Przyczepa na tandemie, więc tandem jest bardzo fajny, zwłaszcza przy cofaniu. Wziął tandema tata z taką myślą, że w tym samym roku kupował dwa silosy, do tego żmijkę pionową i łatwo było do rozładunku sobie cofnęliśmy, łatwo się ten kipnęliśmy, do góry podnieśliśmy i fajnie się sypało, więc do cofania to jest bardzo fajna przyczepa. Jedyny minus jaki jest tej przyczepy, znaczy minus teraz, tak, no to nie jest może wada ani minus, ale no przydałaby się taka jak przy tych skorupowych burtach, że podnosząc burta się sama otwiera, nie trzeba było tutaj nic odpinać, tylko do obornika zawsze zazwyczaj fajne, ale gdzieś widziałem nawet na Facebooku ktoś dorabiał sobie zwykłą przyczepę, nie wiem czy to miał autosankę, czy nie, to nie była autosanka, to chyba była HLK, że sobie przerobił na boczną, że kiprował obornik i podnosił burta, więc może tam się kiedyś pobawić takie coś. Brakuje tutaj stelażu na plandekę, żeby później w żniwa szybko tylko sobie zaciągnąć, ale to też tam nie jest jakaś wada. Teraz używam do wywozu obornika. Patrzcie, taka jest rama tutaj zrobiona, konkret. Jakiś czas temu jeszcze mi było przykro brać tej przyczepy do obornika, ale wywiozłem starą przyczepą, ale jak mi <clears throat> przyczepa wyskoczyła, burt tam, jakby to powiedzieć, nie wiem, ten zamek tam, czy jak to nazwać, coś do kiprowania, gdzie ten bolec się wkłada, to się urwał, wszystko wyleciało i od tamtego czasu powiedziałem, nie, nie, bierzemy tandema. Łatwiej wyjechać z pola później, czy tam wjechać na pole, gdzieś cofnąć, wystarczy z drogi nawet wykiprować i można jechać, więc tandem jest, metalfach jest używany tylko do zboża, więc on tam stoi zazwyczaj, a to jest używane do zboża i do obornika oczywiście. Musimy jeszcze zrobić jakieś wiaty, bo chcemy porobić dach w jednym miejscu, żeby tą przyczepami sobie też pod dach wjechać, żeby po prostu nie stały tak jak teraz stoją. Zawsze trochę możemy wydłużyć tą żywotność tych maszyn, jeśli stoją pod dachem. No to będą te wszystkie maszyny, 6 maszyn oczywiście na modernizację. Wziąłem jeszcze też młodego rolnika, który był moim pierwszym takim dofinansowaniem unijnym. Na młodego rolnika wziąłem New Hollanda, ale to nie będę opowiadał o nim, nie będę wam teraz pokazywał, bo chcemy nagrać taki specjalny, osobny odcinek po prostu, gdzie będę pokazywał New Hollanda, wyrażał swoją opinię, tak samo na temat Zetora, który jest z 2007 roku. Mamy tam jeszcze pług, który tata wziął razem z Zetorem w 2007 roku, agregat. Zgrabiarkę też jest Metal Technika, więc jeśli będziecie chcieli, to dogramy wam jeszcze taki odcinek pokazujący, w zależności jak to będzie wam się podobać.
Na koniec jeszcze chciałbym dodać, dlaczego wzięliśmy polskie maszyny, bo wiele takich opinii słyszałem, że lepiej wziąć na przykład używaną, a zachodnią maszyną. No może lepiej, może nie lepiej, ale zachodnie maszyny używane to też są już wyeksploatowane, więc dużo droższe części są. To już mówię, wolę mieć nową polskiej, trochę gorszej jakości, chociaż ta jakość już jest dużo wyższa niż to było kiedyś, mogę powiedzieć uczciwie, że to jest naprawdę dużo wyższa ta jakość niż to było kiedyś i jest tańsza <clears throat> niż na przykład używaną zachodnią i jeszcze kupować, wymieniać części, bo ja widzę po Amazonce, jak mieliśmy czy tam tyle, że naprawa takiego agregatu by się liczyła tam 10 tysięcy na przykład złotych by trzeba było policzyć, więc lepsza ta nowa, gdy jeszcze 60% zwrotu, to już w ogóle. I póki co jeździmy bez awarii praktycznie. Kiedyś to był problem, trzeba było przy tych starych maszynach co chwilę było jakieś naprawy, to chwilę to. Też przy starych używanych maszynach, a przy tych nowych to zapomnieliśmy, co to jest praktycznie naprawy są.
Nie licząc balociarki.
No nie licząc balciarki, no. <laughs> To jest ewenement osobny, nie? <laughs> Nie licząc tego. Ale to uczciwie mogę powiedzieć, że z tym był duży problem. No i drugim powodem zakupu tych tańszych maszyn polskich jest to, że gdybym kupił na przykład, bo mógłbym sobie pozwolić na lepszy opryskiwacz firmy, nie wiem, Kuna na przykład, czy tam Amazonki rozsiewacz, ale sobie tak myślałem, mówię, po co? Póki co <clears throat> wolałbym to, miałem na oku wtedy tę ziemię, 3 hektary, którą udało się kupić tą wiosną. I no gdybym kupił wtedy droższe maszyny, ta modernizacja by była droższa, miałbym mniej może maszyn, ale nie miałbym ziemi, a wolę dokupić sobie, kupić te właśnie tańsze maszyny i do tego jeszcze te 3 hektary ziemi, które się udało, która wartość na pewno nie straci, a tak maszyn co, straci wartość za chwilę i nie zarabia zbytnio na siebie, znaczy zarabia na siebie wiadomo, ale bo pracuje, ale nie tyle co ziemia. Ziemia to jest taka inwestycja na lata, na której na pewno nie stracimy, więc moje podejście jest takie, wolę kupić ziemi niż na przykład tam jakieś maszyny. Nie mówię, że nikt, teraz, tak jest na dzisiaj, a na przykład za kilka lat, kilkanaście lat może mi się zmienić, może mi się sytuacja poprawić. Na przykład będę chciał sobie kupić jakąś taką opryskiwacz Kuna, na przykład wymieniając będę Biardzkiego, wymieniać na Kuna czy tam innego. Może tak być. Wszystko dopiero czas pokaże, życie jeszcze przede mną, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Dobra, kończymy to. Nie będę już długo gadał.
Zapraszam do lajkowania, komentowania, co myślicie o tym wszystkim. Subskrypcji kanału na Instagrama też zapraszam oczywiście na profil pod nazwą Rolnik po swojemu. I tak jak mówiłem, jeśli byście chcieli zobaczyć naszą <clears throat> resztę naszych maszyn, to piszcie, czy nagrywać, czy nie nagrywać. Jeśli tak, to nagramy po prostu. Na razie.